Ostatni tydzień był naprawdę interesujący, zdecydowanie ciekawszy niż te poprzednie, jakie mieliśmy w ostatnim czasie, a dzisiaj te wszystkie nowości sobie podsumujemy i zbierzemy w jednym miejscu. Pierwsze sklepy zaczęły publikować już nowe zestawy na swoich stronach na przyszły dwa tysiące dwudziesty szósty rok i my oczywiście nie dostajemy zdjęć tych zestawów, ponieważ te nie zostały jeszcze oficjalnie ujawnione, to zostanie zrobione dopiero w grudniu, więc musimy poczekać, ale mamy takie bardzo, bardzo szczątkowe opisy, skąd znamy między innymi wymiary poszczególnych zestawów, a także dostaliśmy listy minifigurek do niektórych z nich. Jest to choćby siedemset osiemnaście pięćdziesiąt sześć, gdzie znajdziemy Jaya, Smoczego Kaja, Smoczą Niję, Potwora Ziemi i Lojalistę, siedemset osiemnaście pięćdziesiąt siedem, gdzie znajdziemy Kaja, Zejna, Smoczego Jaya, Eufrazję, Lojalistę i Potwora Trucizny, siedemset osiemnaście pięćdziesiąt osiem, gdzie mamy Maję, Reja, Niję, Kowala Kaja, Mistrza Wu i Mistrza Żywiołu Ziemi, figurkę rocznicową, siedemset osiemnaście pięćdziesiąt cztery, gdzie mamy Kola, Smoczego Zejna i Potwora Trucizny, siedemset osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć, gdzie mamy Lloyda, Smoczego, Smoczego Kola, Arina, Sorę, Potwora Trucizny, Potwora Ziemi i Lojalistę. Poza tym, jeśli mowa jeszcze tak o zestawach, no to można wspomnieć, że wyciekła minifigurka Potwora Trucizny, ale jej akurat nie mogę wam tutaj pokazać, to już musicie wyszukać sobie na własną rękę w internecie. A poza tym dostaliśmy jeszcze nowe książki, ich zapowiedź na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, z tą różnicą, że praktycznie w każdej jednej mamy jakieś zastępcze minifigurki, żeby jakoś zaprezentować wizerunek tych, które rzeczywiście się tam pojawią. Przykładowo tutaj mamy książkę z trzema ekskluzywnymi minifigurkami, Wu, Garmadonem i Kajem, jednak te wszystkie postacie już dawno się pojawiły w zestawach czy innych książkach i jest to tylko taki zastępczy wizerunek, żeby po prostu pokazać jakoś postacie, jakie się tam znajdą tak już finalnie, ale oczywiście będą to nowe wersje, jakieś właśnie ekskluzywne, a przynajmniej powinny być ekskluzywne, jak sama nazwa wskazuje. W każdym razie tam będą zupełnie inne minifigurki. Opublikowany został również kolejny odcinek rozdrożowych pogaduszek, skąd no w sumie niewiele ciekawych rzeczy wynika, może poza tym, że wiemy, że między wydarzeniami z trzeciego sezonu a tym, co właśnie dzieje się w tym odcinku, minął miesiąc, czyli ninja od miesiąca są już uwięzieni w tych krainach. Także przeskok taki wydaje mi się dość optymalny. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja dziękuję pięknie. Hej!